Z Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła moja godzina. Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli. Przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Kontynuujemy okres zwykły w roku liturgicznym i od razu po uroczystości zesłania Ducha Świętego wchodzimy w tajemnicę Maryi, Maryi jako Matki Kościoła. Kościół rodzi się w dniu zesłania Ducha Świętego. Pięknie napisał jezuita, ojciec Stanisław Łucarz, że do tego momentu Kościół wprawdzie istnieje, ale jest to istnienie podobne do życia dziecka w łonie matki. Jest niesamodzielny, ukryty z obawy przed Żydami. Można powiedzieć, że nie oddycha. Pisze dalej ojciec Stanisław, jest żywiony czyimś oddechem, czeka na własne tchnienie ducha. Czy Maryja siedziała cicho podczas oczekiwania na Ducha Świętego? Z pewnością swoją postawą, gestami i słowami wygłosiła apostołom i innym zebranym wielkie rekolekcje przed Pięćdziesiątnicą. Bardzo lubię przeczytaną przed chwilą Ewangelię. I choć mamy dzisiaj do wyboru aż trzy teksty opisujące wydarzenia związane z Maryją, to właśnie do tego tekstu jeszcze raz chcę wrócić. Chcę go rozważyć najpierw sam na modlitwie, a także dzieląc się z wami. Więc do słowa, choć już trochę o Maryi sobie powiedzieliśmy.
Maryja interweniuje, bo wie, jakim faux pas byłby brak wina na długim weselu. Matka zaspokaja podstawowe potrzeby dziecka. Wtedy już Maryja zatroszczyła się o dobre wesele, prosząc Jezusa o cud. A Jezus, jak widzimy, niczego jej nie odmawia. Ona wie doskonale, kiedy i o co prosić. I choć tak krótko o dzisiejszej Ewangelii, to czujmy się wezwani do tego, aby każdą sprawę, każde dziękczynienie czy każde zażalenie kierować do Jezusa przez Maryję. Ona już oczyści naszą modlitwę z ludzkich naleciałości, upiększy swoją matczyną miłością i zaniesie w odpowiedni sposób do Syna. Zadanie na dziś. Przeczytaj dwie pozostałe Ewangelie dane przez naszą Matkę Kościół na dzisiejsze święto Maryjne. Słynna dewiza świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort: wszystko dla Jezusa przez Maryję, bo to droga najłatwiejsza, najkrótsza, najdoskonalsza i najpewniejsza, jest cały czas aktualna. Per Mariam ad Jesum, przez Maryję do Jezusa.